Vetrolux ELF 3100. Aby matowe pozostało matowe. Vetrolux ELF 3100 to matowa farba dyspersyjna do wnętrz z możliwością zabarwienia na intensywne kolory. Posiada ona ponadto właściwości zapobiegające występowaniu tzw. efektu pisania. Ale czym tak naprawdę jest efekt pisania? Już najmniejsze mechaniczne obciążenie matowych powłok może prowadzić do powstania nieestetycznych białawych śladów. Wtedy właśnie mamy do czynienia z efektem pisania. Efekt ten pojawia się zwłaszcza na matowych powłokach o intensywnym zabarwieniu, ponieważ pigmenty oraz wypełniacze nie są całkowicie otoczone i osłonięte substancjami wiążącymi. Wszelkie próby usunięcia tych niepożądanych śladów z reguły jedynie pogarszają powstałe szkody. Właśnie w tych przypadkach zastosowanie znajduje Vetrolux ELF 3100, ponieważ farba ta zapobiega efektowi pisania dzięki zawartym w niej specjalnym wypełniaczom. Przyjrzyjmy się bliżej na przykładzie tego korytarza o dużym natężeniu ruchu. Ściana została pomalowana zwykłą matową farbą. Już po krótkim czasie w wyniku dotyku i otarć widać na niej efekt pisania. Aby zapobiec temu w przyszłości, pokrywamy całą powierzchnię ściany farbą Vetrolux ELF 3100. Do aplikacji farby zalecamy użycie wałka najlepiej poliamidowego 13-14. Farbę nakładamy w dwóch powłokach, zachowując między nimi odpowiedni czas schnięcia, ponieważ jedynie wtedy całkowicie przeźroczyste, specjalne wypełniacze optymalnie rozłożą się na powierzchni. Aby rezultat był jeszcze lepszy, należy ostatnie pociągnięcia wałka wykonywać w jednym kierunku. Po dostatecznym wyschnięciu powłoki specjalne wypełniacze zawarte w farbie Vetrolux ELF 3100 zapewnią doskonałą ochronę przed nieestetycznymi białawymi śladami efektu pisania na powierzchni ściany. Jeżeli mimo to dojdzie do powstania niepożądanych śladów, można je w prosty i szybki sposób usunąć ściereczką z mikrofibry 3111, a miejsce czyszczenia w okamgnieniu będzie wyglądać jak nowe. Dzięki tej rewolucyjnej formule niskoemisyjna dyspersja do wnętrz Vetrolux ELF 3100 bez rozpuszczalników i plastyfikatorów doskonale nadaje się do stosowania jako matowa powłoka w intensywnych kolorach zarówno w pomieszczeniach prywatnych, jak i obiektach użytku publicznego.